Witam bardzo serdecznie wszystkie wodniki na kanale Sunlight Tarot. Tarocistka Fortuna kłania się. Dzisiaj horoskop na styczeń 2025 roku, karty Tarota i na koniec podsumowujące magiczne przesłanie Syreny Delfiny od Doreen Virtue. Bardzo dużo inspiracji w tych kartach, proszę mi uwierzyć. Dobrze, zaczniemy od początku, moi drodzy. Jaki to będzie miesiąc dla wodnika? Zobaczmy. Bardzo rodzinny, stabilny miesiąc styczeń. Chęć podróżowania, przygotowania się do podróży, wyjaśnienie w wielu kwestiach. Tu jest nowa droga, nowy pomysł na życie, na Was samych. Także dużo imprezowania, stabilności, podróż, naprawdę rozwój. Macie pozwolenie od wszechświata, same buławy, czyli dynamizm w życie wchodzi. Nie ma czasu na nudy, nie ma czasu na to, aby był ten czas zmarnowany. Ten czas jest wykorzystany co do joty, że tak powiem. Dobrze, moi drodzy, jak będzie w pracy, w karierze u wodnika w styczniu? U wodnika bardzo duże zmiany ostatnio są. W każdej sferze. Tutaj naprawdę jest takie przebudzenie, olśnienie. Zobaczmy praca u wodnika. W pracy jest poprawa i to znaczna, jest pomoc. Są rozmowy. Możliwe, że będziecie w pracy podpisywać nową umowę, nowe warunki pracy, aneks do umowy. Jest bardzo stabilnie finansowo. Otrzymujecie tutaj albo podwyżkę, albo nagrodę, awans, albo też otwieracie swoją działalność, dostajecie dotacje. Także tutaj praca naprawdę wygląda wspaniale. Zobaczmy, co w finansach. Finanse u wodnika. Finanse na styczeń. W finansach dużo radości. Finanse są wspólne z partnerem, mężem, żoną, tak? Trzymacie wspólnie kasę. Dysponujecie tak naprawdę wspólnie. Jest wiele radości, nowych pomysłów w finansach. Ale też może być troszkę ciężko z powodu tego, że chcecie zakończyć stary rozdział finansowy. Może będziecie chcieli coś spłacić szybko. Może będziecie chcieli wyrównać jakieś rachunki z przeszłości, długi. I tutaj trzeba będzie dokończyć pewne sprawy. I te finanse są oczywiście, jest radość z posiadania tych środków finansowych, które macie, ale może być właśnie troszkę ciężko na koniec miesiąca, żeby to się udało dokończyć taką jakąś starą kwestię w waszym życiu.
No i dobrze, działajcie, moi drodzy, bo tutaj jest rozwój u Was. Co w miłości? Co w miłości u wodnika na styczeń? No, wielka ochrona jest, miłość jest kwitnąca. Tutaj może się do Was ktoś odezwać z przyszłości, zaproponować Wam jakieś spotkanie. Tu oczywiście są randki, miłe chwile. Jeśli jesteście samotni, to możecie się zaręczyć, otrzymać pierścionek zaręczynowy, ale też wiadomość o ciąży może przyjść do wodnika. Ale jest dużo, moi drodzy, takich predyspozycji jest w Was, żeby i takich ambicji, żeby zalegalizować Wasz związek. Możliwe, że ustalanie ślubu, zaręczyny i tak dalej, wiadomości o ciąży. No tutaj naprawdę wodnik działa, rozkwita w uczuciach, w pracy zawodowej. Wspaniały miesiąc. Wspaniały miesiąc. Także naprawdę wiele dobrego Was spotyka. A co w domu? Zobaczmy. W domu. No w domu też jest wiele radości. W domu wyjaśni się jakaś tajemnica albo odwiedziny kobiety z przeszłości nawet. Tutaj jest imprezowanie, deklarowanie się, wspólna radość, planowanie w tym domu urlopu, planowanie dobre wydarzenia. Nowiny od rodziny bardzo dobre, wyjaśnienie sytuacji, jakiejś tajemnicy, czegoś trudnego. Tutaj widać poprawę, dobre jedzenie, dobre towarzystwo w waszym domu, lepsza atmosfera, więcej luzu i swobody. Tak naprawdę ten wodnik czuje się w tym domu potrzebny i kochany. Czuje, że zwyciężył swoje życie. Także super, no naprawdę bardzo dobry horoskop. Co w zdrowiu? Na co zwrócić, główne trzy aspekty, na co zwrócić uwagę powinien wodnik? Na co? Odpocząć trochę. Plecy tutaj mogą boleć, dolna część kręgosłupa, kręgosłup lędźwiowy, rwa kulszowa, oby nie dokuczyła. Uważać na oczy, układ krwionośny, troszkę też, no ja bym powiedziała, że tutaj mogą być bóle jakieś, problemy z biodrami, problemy z kośćmi, błędnik, problemy z poruszaniem się troszkę. Tutaj uważajcie, bo trzeba odpocząć. Dolna część kręgosłupa zaznacza się. No i kochani, jelita też, tak. I niespodzianki dla wodników na miesiąc styczeń 2025. Niespodzianki, kochani. Jakie niespodzianki niesie za sobą ten miesiąc?
Niespodzianką może być jakaś sprzeczka, zazdrość. Możliwe, że z przeszłości, z jakimś mężczyzną, który odezwie się do Was niespodziewanie. Może być jakaś zazdrość o partnerkę, o żonę, o kobietę Waszą. Także tutaj też może być jakaś sprzeczka. Tu może być jakieś nieporozumienie. Uważajcie na dawne relacje, bo nie wszystko jest tutaj fair i nie wszystko się sprawdza. Też możliwe, że może być tutaj za dużo alkoholu u wodnika w pewnym momencie. Albo też jakieś uzależnienie od alkoholu, od nikotyny, od jedzenia. Coś, co Was tutaj napędza. Jakieś uzależnienie Was nakręca. Na takie rzeczy uważajcie. No i kochani, teraz już ostatni punkt horoskopu. Magiczne przesłanie, które Was zainspiruje, pomoże Wam w tym miesiącu odzyskać spokój i równowagę. Praca na własny rachunek. Jesteś urodzonym przedsiębiorcą, a Twój biznes jest otoczony magicznymi okazjami. Także kochani, tutaj dla Was, i pozwólcie jedno zdanie, bardzo ważne. I powiem Wam szczerze, że macie w sobie pęd, dyscyplinę i pragnienie bycia swoim własnym szefem. Ta karta wskazuje również na posiadanie przez Ciebie magiczne cechy potrzebne dla udanego biznesu. Niebo chce, abyś wiedział, że jesteś w pełni wspierany duchowo. Jak długo pozostajesz pełen entuzjazmu, będą do Ciebie przychodzić nowe okazje. Twoja pozytywna energia przyciąga klientów kupujących i kontrakty. Jeśli jesteś w trakcie otwierania nowego przedsięwzięcia, to dobry czas na pracę duchową, modlitwy, medytację, wizualizację i afirmacje. Przeprowadzenie badań dotyczących Twojego biznesu lub pracę nad sobą, zdrowe odżywianie, odpowiednie wysypianie się i regularne ćwiczenia. Te różne poziomy działań napędzają cudowne biznesowe możliwości. No kochani, cóż chcieć więcej? Zdrowie dla Was, rodzina, biznes, miłość, podróże. Także cóż chcieć więcej? Dziękuję za uwagę, życzę wspaniałego miesiąca stycznia oraz roku 2025. Horoskop na rok macie. Oczywiście na ten 2025 do oglądania. Zapraszam serdecznie. Do usłyszenia, kochani.